Cześć, strony Mati, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. A dzisiaj gramy sobie, uwaga, uwaga, sąsiedzi z piekła rodem. <laughs> To nie tak, że zapomniałem, nie? Tytułu przez chwilę. Dobra, słuchajcie, łapkujcie, subskrybujcie i tak swoją drogą tutaj zauważyłem moda na sport, nie? Ale to w późniejszych czasach. <laughs> Tutaj nie wiem, czemu nie mam haczyka, tak. Yy, chociaż to obyliśmy, obyliśmy telemaniaka, nie wiem dlaczego nie ma, ale okej, słuchajcie. Dziś pora na urodzinowe przyjęcie. Wspaniałe przyjęcie. Dziś wypadają urodziny sąsiada. Jak co roku obchodzi je w towarzystwie swojego najlepszego przyjaciela, samego siebie. <laughs> Uroczyście zde- zdmuchuje urodzinową świeczkę i życzy sobie wszystkiego najlepszego. Od czasu do czasu sąsiad zagląda do skrzynki na listy w nadziei, że ktoś przysłał mu kartkę z życzeniami, a może nawet prezent? Zobaczymy! Ale największym prezentem to psikusy. Słuchajcie, wchodzimy tak, przywitaj się z widzami jak ja. Znaczy ty to lepiej robisz niż ja, ale no niech ci będzie, nie? Dobra, subcio. No nie gadaj, że ja to spapam od razu. No nie wierzę. <laughs> Spróbuj ponownie. No tak, no przecież, że spróbuję ponownie. A ja zamiast się schować w szafie, to ja gdzieś tam wchodzę. No nie wierzę. Ale słuchaj, chłopcze, szybciej się witaj, bo lecisz teraz tutaj. Teraz tutaj, teraz tutaj, teraz lecisz tutaj, lecisz tutaj, lecisz tutaj i lecisz tutaj. Go, come on. Właśnie tak to się szybko robi, okej. Lecimy teraz. No i super, i spaprałem. No nie. Halo, bo spapałem tutaj coś. Będziemy musieli zaczynać od nowa, bo nie będę miał pełnego prestiżu. Bo tam jeszcze kibelka nie załatwiłem. Trudno. Dobra, come on. Niestety, bo tutaj kibelek jeszcze powinienem zrobić. Bo to jest jedyny moment, aby mm, z tego przejść tutaj. I, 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 i chyba zaczynamy, chociaż nie, dobra. Dobra. Poczekamy sobie. Tutaj jest jedno. Okej. Hmm. Nie wnikam.
Kto tam ma taki dziwny śmiech? Hm, nie wnikam. Dobrze, to mamy, to mamy. No kurczę, no. Aj, dobra. Słuchajcie, zaczynamy od nowa. Spróbuj ponownie. Tak. Ale teraz musimy to zrobić w inny sposób. Mianowicie na spokojnie wszystko sobie przygotujemy. Czyli wchodzimy. Tak, przywitaj się z widzami. Dobrze, teraz idziesz tutaj. Subcio. Teraz idziesz do łazienki. Tam przeczekujemy, potem mu dajemy niespodziankę. No, ty, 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 ty. Eee, co ten Woody znowu kombinuje? Taki tytuł dam. O ile on tutaj cokolwiek kombinuje. No bo ten zamiast do rol, rolkochwytu, to on sobie poszedł w ogóle gdzieś indziej. No nie robi się tak. O, przynajmniej sobie zajrzę do apteczki, a w apteczce niczego nie ma. E, Tutaj, okej. Idziemy, go! Biegnij, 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 biegnij! Jak olimpijczyk. I z powrotem. Biegnij, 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 biegnij. Dobra. Okej, luz. Och. Ta gra jest cudowna. Jak ktoś mi powie, że nie, to trudno. Ja wiem swoje. Ja wiem swoje. Ja wiem, że ta gra jest świetna i nikt mi nie wmówi, że nie. Nawet jak to się komuś nie podoba. Ja. Tutaj zmuchuję świeczki. Mhm. To zrobi. Przejdzie tutaj, to zrobi, to zrobi. I mi tak czy siak będzie brakować jednego. Ale co to jest to jedno? Może tutaj coś powinienem zrobić? Nie, tak szczerze nie wiem. No chwila.
No nie wiem. To mam, to mam. Tam coś mogłem zrobić z mydliczką. Nie z mydliczkiem, tylko z mydłem. Ach, zaczynamy od nowa. Słuchajcie, ukończymy to dzisiaj w stu. W stu to ukończymy. A co tam? Podejmie się wyzwania. Nawet jak będziemy dwadzieścia minut grali. Weryfikacja na YouTubie jest. Możemy sobie nawet dziesięć godzin. Nie chciałbym, ale możemy. Go. Subcio. Mydelniczka. Mydelniczkę dajemy na podłogę. Papier toaletowy do kibelka. Dobra, olimpijczyk teraz. Dalej. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. No. W drugą. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. No. Tak to się właśnie robi. To się nazywa właśnie kibic. Ha, ha. No, ale współczucie dla sąsiadka. Ach, że ma takiego sąsiada. <laughs> Współczucie dla sąsiada, że ma takiego sąsiada, nie? No. Nie wnikam, co on zrobił. Mm. A, teraz jeszcze dopiero kibelek zauważył. Okej, spoczko. Nie wnikam. Teraz to. Okej, teraz idzie tutaj. I go delikatnie zbombardujemy. No co chcesz? Zbombardujemy go tutaj. Tak szczerze, że dajemy mu dynamit, to najprawdopodobniej dynamit by nie wysadził całe, tylko tortu, tylko yy, cały dom. Więc ja bym się na twoim miejscu, kiedy nic nie klikam. No właśnie, zobaczcie, co zrobił ten dynamit.
Yo! Wygraliśmy! Wow! Wow, wow, wow! Prestiż sto procent. Znakomicie! Wow! Słuchajcie, y, tutaj. Szarlotka. Szarlotkę, słuchajcie, zostawiamy sobie na kolejny odcinek. Słuchajcie, łapkujcie, subskrybujcie, tak, wpadajcie na TikToka, Discorda, linki macie w opisie. No i tyle. Trzymajcie się, cześć!